Cześć, z tej strony Janek. W zeszłym roku podróżowałem w Finlandii, byłem też w Szwecji i w Norwegii i przyglądałem się tamtejszym saunom. Tak mi się spodobały, że postanowiłem zbudować u siebie na działce. Film z budowy sauny był filmem numerem jeden na moim kanale pod względem wyświetleń. W zeszłym roku wpadła do mnie w zimę koleżanka na morsowanie, na saunowanie i tak jej się spodobała moja sauna, że postanowiła: Janek, zbudujesz mi saunę na działce? Mówię, no nie ma problemu, budujemy. Moja sauna różni się od takiej, którą możecie kupić w sklepie, typu beczka czy, czy taka kwadratowa konstrukcja. To są moje przemyślenia po prostu z ociepleniem, troszeczkę inny typ. W środku nie ma jakiegoś super drogiego drewna, tylko zwykły świerk polski, ale zapach, klimat takiej sauny jest rewelacyjny. I teraz uwaga, moja sauna o wymiarach sto osiemdziesiąt na sto dwadzieścia wewnątrz i wysokość metr osiemdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt pięć kosztowała pięć tysięcy złotych, gdzie kupowałem dość drogie materiały. Tą saunę, którą będę robił mojej koleżance, będzie miała wymiary w środku dwieście siedem na dwieście siedem centymetrów i wysokość w części niż-, niskiej dwieście centymetrów, a w wyższej dwieście dwadzieścia. I tą saunę spróbuję kupić materiały za sześć i pół tysiąca złotych. Mam nadzieję, że uda mi się taka budowa i postanowiłem tym razem nie robić jednego ogromnego filmu z całej budowy, tylko podzielić budowę na etapy. Także w tym odcinku będzie etap numer jeden, stworzenie podłogi. Ale zanim przejdziemy do budowy podłogi, pokażę Wam moją saunę, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda, a moją saunę zbudowałem dokładnie rok temu. Zapraszam do oglądania. Dobra, co prawda pada, ale zdążę Wam na szybko pokazać. Tak dokładnie wygląda moja sauna po roku. I to jest właśnie konstrukcja troszeczkę inna niż tą, którą widzicie w sklepie. Wewnątrz daje polski świerk. Jest naprawdę przepiękny zapach, jaki tutaj unosi się w tej saunie, jest niewyobrażalnie przyjemny. Kratki wentylacyjne z nierdzewki, ławeczki tak samo ze świerka. Tutaj mamy modrzew syberyjski i generalnie sauna po roku sprawuje się perfekcyjnie. Pierwszy krok w budowie to oczywiście wybranie i dokładnie przemyślenie, gdzie sauna ma stanąć, wymierzenie, no żeby wiadomo, feng shui między drzewkami, żeby wszystko było równo i elegancko. Następnie na ukośnicy przycinam kantówki, które posłużą jako podstawę podłogi i całej sauny. Będzie to taki po prostu fundament pod saunę, można powiedzieć. dziesięć na dziesięć centymetrów sosnowa kantóweczka. Sauna będzie miała podstawę dwieście dwadzieścia na dwieście dwadzieścia, także dwie takie kantówki ucinam na dwieście dwadzieścia centymetrów i dwie na dwieście.
Zaraz będzie ostatnie cięcie i teraz tak. Rama będzie się składała z dwóch fragmentów dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia i będzie dwieście razy pięć, żeby było to bardzo, taka kratownica bardzo stabilna i porządna. Ponieważ takie drewno jest surowe, niczym nie zabezpieczone, do zabezpieczenia używam takiego impregnatu do drewna konstrukcyjnego i właśnie taki preparat przeciwko grzybom, pleśniom, owadom. Bardzo fajna sprawa i bardzo niedroga. Oczywiście wygodnie jest sobie nalać do jakiegoś pojemnika i w ten sposób.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is.
Tutaj też mała rada. Jeżeli malujecie te szorstkie elementy, to gdybym malował w ten sposób, widzicie, bardzo ciężko jest pokryć te wszystkie pory drewna, dlatego zaleca się takie po prostu wbijanie pędzla. Wtedy wchodzimy głębiej i na koniec tak i zrobione. No i dobrze, kantówki zabezpieczone i teraz czekam, aż troszeczkę przeschną, zanim je zaczniemy skręcać. Dostałem yerbę i od razu lepiej się pracuje. Miejsce, gdzie będzie sauna, już zostało oczyszczone z jakichś chwastów, z jakichś małych choinek i tak dalej. I rama, czyli cały kwadrat, będzie opierał się na takich kotwach wbitych w ziemię i dodatkowo każdy legar po środku będzie bloczy, na bloczku betonowym, żeby to było wszystko stabilne, sztywne. I oczywiście belki będą wzmacniane takimi metalowymi kątownikami oraz wkrętami ciesielskimi. Tak wygląda plac boju. Młotem wyznaczyłem dokładnie środek między tymi dwoma drzewami. I teraz tak, skręcę wstępnie ramę, żeby dokładnie po prostu już sobie umiejscowić odległości, bo tutaj mamy dwie odległości, nie tylko od lewego drzewa, jak i prawego, Trzeba też zachować tutaj odległość, żeby była równiusieńko sauna. No i później wbijamy kotwy. Pokażę wam wszystko co i jak. Dobra, bierzemy się do pracy. Też w ferworze walki, żeby się nie pomylić, ja zawsze oznaczam sobie. Tam ta jest dwieście dwadzieścia, ta jest dwieście dwadzieścia, a wszystkie pozostałe są dwusetki. To taka mała rzecz, ale można się naprawdę pomylić i potem kupa czasu, żeby to rozkręcać, skręcać ponownie. Dobrze, dwie kotwy już wbite. I teraz tak, przyłożyłem belki, tak jak będą później skręcane. I teraz po prostu tą belkę przekręcam, biorę kotwę, idealnie wiem, w którym miejscu, nawet bez miarki, bo ciężko generalnie, jakbyście to zmierzyli miarką, to zawsze jest te pół centymetra, centymetr niedokładnego po prostu umiejscowienia kotwy, a w ten sposób nawet jak troszeczkę przekrzywicie, to i tak najważniejszy jest wymiar konstrukcji. Teraz poziomuję jedną i drugą belkę i dopiero biorę się za skręcanie. Jak widzicie, dokładność idealna. No i poka-, pokażę Wam dalsze etapy później. Tak to teraz wygląda. Tutaj dałem podkładki, żeby było na równym poziomie. Tamta też jest wypoziomowana. Generalnie dużo miałem tu roboty z tymi kotwami. Jak widzicie, jedna wystaje prawie cała, inna jest praktycznie w ziemi. No ale przy tak nierównym terenie to naprawdę no ciężko, ciężko, żeby to dobrze zrobić. Także dużo, dużo pracy i też jako wskazówka do wbijania używałem takiego młota i takiego kawałka drewna, bo jakbym wsadził od razu kawałek takiego, e, kantówki, no to bym już jej nie wyciągnął, a będę chciał zabezpieczyć przed włożeniem. Także co, teraz idzie metalowy kątownik i później dwoma śrubami skręcam. Teraz użyję wkrętów ciesielskich, tylko tak, taki łepek, żeby się schował, muszę zrobić otwór. Nie mam takiego dużego wiertła, także otwór zrobię otwornicą i śrubokrętem po prostu wyrwę to drewno, które blokuje.
Tak to wygląda. I teraz śrubokrętem wywalam drewno. Jak widzicie, otwory są zrobione. Chwila pracy i teraz takimi dwoma wkrętami skręcam konstrukcję. I teraz coś takiego na dwa wkręty ciesielskie i na kątownik. Nie ma opcji, żeby cokolwiek z tym się stało. Dlaczego otwornicą biorę jeden wkręt, e, miejsce na wkręt po, po, po tej stronie i drugi po tej? Bo później po jednym wkręcie pójdzie przez środek belki do tego drewna wewnątrz kotwy. Tak naprawdę sauna będzie bardzo ciężka i się nie ruszy. I jeszcze będzie na tych bloczkach, tak jak mówiłem, każdy bloczek będzie jeszcze tutaj po środku każdej belki, ale to jest takie po prostu, żeby konstrukcja się nie ruszyła nigdy. No i pomimo, że te kantówki wiadomo nie są równe, bo drewno zawsze pracuje i nie jest idealne, no to zobaczcie dokładność. Jak widać, wszystko tak jak powinno być. Teraz przygotuję dziesięciocentymetrowe takie właśnie klocki, które pozostały. Oczywiście je zabezpieczę. Wbiję je do tych kotew, przykręcę, oczywiście w kotwach tutaj i od góry. Później te trzy belki zostaną przykręcone do konstrukcji i od spodu siatka, izolacja i tak dalej, ale to po kolei.
I teraz tak, w jaki sposób umiejscowić te belki? Jedna idzie na środek, także odrysowałem sobie, tutaj jest dokładnie dwa metry. I tą ustawię na środku, później zmierzę od tej środkowej do skrajnej i będę wiedział, gdzie kolejną, drugą i trzecią, no bo chcę równiutko później, jak będę robił podłogę, żeby wkręty, wkręty były po jednej stronie równiusieńko. Ok, tak to trzeba zrobić, wyznaczyć środek, narysować kreskę, środek na belce, przycisnąć i jest wtedy perfekt. No i jak widać, belka środkowa już siedzi. Tak naprawdę daję tutaj jeden wkręt ciesielski, tutaj kątownik. Teoretycznie mógłbym, wiecie, mógłbym drugi kątownik tutaj, drugi wkręt tutaj, tylko pytanie, po co? Po co? Bo to jest wszystko bardzo drogie, a w tym miejscu dokładnie, wyobraźcie sobie, na tym łączeniu, dokładnie tutaj będzie bloczek betonowy, więc cały ciężar, jak ktoś wejdzie do sauny, będzie i tak spoczywał na bloczku w tym miejscu, no nie? Bloczek tak samo będzie tutaj po środku, a w zasadzie zobaczcie, jak po tym chodzę, jakie jest ugięcie materiału, jak to jest i tak sztywne, no nie? Zobaczcie. Praktycznie, praktycznie materiał się nie ugina, a i tak będzie po środku bloczek. A bloczek kosztuje pięć złotych, a praktycznie takie kątowniki są droższe, takie wkręty są po dwa złote, trzy czasami. Także moim zdaniem lepiej dać bloczek niż bawić się we więcej wkrętów i kątowników. Ale to moje osobiste zdanie, wy możecie mieć inne. Czyli tak, ustawiamy belkę równiusieńko. Pyk. Teraz otwornicą. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Ja wkręcam w ten sposób, bo tutaj pójdą pionowe śruby, a tutaj jak mi wygodnie, ale takie w ten sposób jest moim zdaniem optymalne, no bo blokuje w każdym st-, w każdym punkcie ruch tej belki, no bo jakbym wziął w ten sposób, to z tej strony i z tej by mniej trzymało. Takie myślę, że jest optymalne. A wy co myślicie? Napiszcie w komentarzach, ciekawi mnie wasze zdanie.
Ponieważ wśród mojego arsenału narzędzi nie posiadam wkrętarki udarowej, a taka powinna być wykorzystywana do skręcania tego typu konstrukcji, także moment obrotowy takiej wkrętarki jest za słaby, dlatego po wkręceniu tych wkrętów ciesielskich dokręcam kluczem. Mocno ściągam. Przy wiertarce udarowej, wkrętarce znaczy się, o, nie trzeba by było tego robić. Tak wygląda gotowa konstrukcja podłogi. Teraz zdejmę całość, dam belki, które zabezpieczę. Tutaj od góry zaraz wywiercę na jedną śrubę, żeby przykręcić. No i pokażę Wam, jak się od spodu mocuje siatkę, wiatroizolację, potem izolację i tak dalej. Dobrze, przyniosłem bloczki, żeby zobaczyć, jak będą leżały. I teraz tak, gdzieniegdzie muszę podkopać, dać podkładki. Tutaj na przykład jest w ogóle się nie mieści, także też podkopać. I dopiero jak bloczki ułożę, tak jak mają być, to wówczas dopiero zdejmuję całą ramę i biorę się za dalszy etap pracy. No dobrze, z tymi bloczkami to jest zawsze udręka. Można podkopać, można do góry trochę ziemi, podkładki, drewienka, coś takiego. Oczywiście te drewienka też zabezpieczę. No i teraz unoszę całą ramę. Dobrze, teraz przygotowałem wiatroizolację i wiatroizolację zwykłym takim takerem. Mam taki trzydziestoletni dziadostwo, chciałbym mieć nowy, ale na razie jeszcze z tego korzystam. Zacina się, trzeba czasami zszywki wyjmować, mniejsza z tym. Przybijam wiatroizolację i później siatkę, żeby robale nie wchodziły. Dalej wiatroizolacja już założona i mam taką siatkę aluminiową, która zabezpieczy konstrukcję, żeby nie wchodziły żadne robale.
Siatka i wiatroizolacja już założona. Te, tak jak mówiłem, pięknie powchodziły. No i zaraz cała konstrukcja ląduje na kotwach, na bloczkach, wszystko wypoziomowane i wystarczy przykręcić czterema śrubami i już to się nie ruszy nigdy. Uf, siedzi. Jeszcze zanim skręcę, sprawdzę poziomy przekątne i w razie czego można jeszcze raz puknąć gdzieś. Jest super, także biorę się za skręcanie. Dobrze, przyniosłem deski przepiękne, sosnowe. Po środku kratka ryflowanie, tutaj gładziutkie, naprawdę pięknej jakości deseczki. Takie same, tylko całe ryflowane mam u siebie w saunie i mimo że wmawiałem, że modrzew syberyjski, jakieś świerkowe drogie, to sosna daje radę, bo na dole sauny jest bardzo niska temperatura, także z tymi, z tymi deskami nie ma co się za bardzo robić, ale ja je daję na trzy wkręty. Raz, dwa, trzy, żeby się nie wypaczyły w żadnym kierunku. I teraz co robię z tą konstrukcją? Tutaj daję ocieplenie i na ocieplenie już normalnie deski. Mogę dać jeszcze wiatroizolację, ale nie jest to bardzo konieczne. Tak wygląda izolacja Rockwoola. Tutaj jest pięć metrów kwadratowych, a konstrukcja ma jakieś cztery i cztery metra kwadratowego, także bez problemu starczy. Bardzo przyjemna część pracy. Ta wełna Rockwoola jest już ponacinana, więc wystarczy żyletką delikatnie przejechać. Szybko, sprawnie i przyjemnie. Ocieplenie, jak widzicie, zakończone. Generalnie, jak ktoś ma dużo pieniędzy, może dać dziesięć centymetrów, ale uwierzcie mi, że nie ma potrzeby. Takie coś wystarczy. Nie mam taśmy aluminiowej. Można by te łączenia jeszcze za-, zalepić taśmą, ale też nie jest to potrzebne. Zawsze mikrocyrkulacja powietrza dodatkowa. A i tak wiecie, siatka, wiatroizolacja, naprawdę pod stopami nic nie będzie wiało i będzie wystarczająco ciepło.
Teraz odznaczam liniami tutaj pięć i pół centymetra, bo legary będą konstrukcyjne piątki i ponieważ będą piątki, a deska wewnętrzna ma półtorej centymetra, no to zawsze zasłoni tą szparkę, a muszę mieć luz, no bo wiadomo, zawsze może być troszeczkę legar o dwa milimetry szerszy, węższy, wiadomo jak to, jak to jest z drewnem, nigdy nie jest idealne, także zawsze zostawiam te pół centymetra zapasu, no bo wolę zostawić pół centymetra niż milimetr i potem się męczyć, bo w momencie kiedy legar by wystawał, no to potem deski elewacyjne, no ciężko by było zrobić perfekcyjnie równo. Zaraz sobie idealnie przymierzę tą deskę. Później, jak ją przykręcę, poukładam wszystkie i zobaczę dokładnie, jakie szparki porobić. Można to obliczyć przed, ale ja wolę sobie tak wizualnie zobaczyć. I teraz tak, jeżeli chodzi o taką pracę u siebie na saunie, miałem tylko jedną wkrętarkę, teraz mam dwie, także tym nawiercam, robię frezik na wkręty, a tą wkręcam. Bardzo to ułatwia pracę. Jeżeli macie możliwość, to nawet pożyczyć, bo tak to się zajedziecie. Jak ja pamiętam, wiercić w jednej, potem wkręcać, prze, prze, przekręcać te wiertła z, z bitem. No strasznie to upierdliwe, a tak bezproblemowo to idzie. Tak wygląda wstępnie podłoga. Oczywiście nie jest przykręcona. Ułożyłem deski. Ostatnia już wystaje, także zrobię dylatację. Takie przerwy po trzy, może cztery milimetry. I ostatnią deskę będę musiał wyrzynarką uciąć wzdłuż.
Dużo osób też nie zwraca na to uwagi, a ja zwracam, żeby wkręty były w równej linii. Tak po prostu wizualnie dla oka. Deski już załapane. No i ostatnie, co mówiłem, trzeba przyciąć wyrzynarką idealnie. Także bierzemy się za cięcie. No i moi kochani, w tym odcinku to jest wszystko. Wiecie dokładnie, jak zrobić podłogę do sauny moją technologią, bo to jest mój pomysł. Takiego pomysłu nikt w Polsce nie używa, przynajmniej o takim nie widziałem. I to jest część pierwsza, czyli podłoga. Kolejne części, no to będzie już cała konstrukcja i dalszy etap budowy, na który Was już teraz serdecznie zapraszam. A jeżeli się podobało, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i napiszcie komentarz, będzie mi niesamowicie miło. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!